Witam wszystkich bardzo serdecznie w specjalnym odcinku kanału Aquamicus i na wstępie chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za subskrypcje, jakie podarowaliście moim rybkom, za liczne komentarze i kciuki w górę. Tutaj z miejsca chcę Wam podziękować za to, że jest Was coraz więcej, że chcecie oglądać moje materiały filmowe na moim kanale. A więc dzisiejszy odcinek jest jubileuszowy, dedykowany właśnie Wam. I z tej okazji powstaje pierwszy odcinek serii Questions and Answers, w skrócie Q&A. Myślę, że ta seria jest fajnym pomysłem, żeby mnie trochę lepiej poznać. A więc już teraz zadawajcie pytania pod filmem w komentarzach dotyczące mnie i mojego kanału. Odpowiedzi ukażą się w kolejnych odcinkach tej serii, które planuję wypuszczać raz na miesiąc. Wszystko to będzie zależało od tego, ile tych pytań pojawi się pod filmem, abym mogła na nie odpowiedzieć. To by było tyle tytułem wstępu, a tymczasem zapraszam na materiał Q&A.
Ile litrów ma ten zbiornik?
Mój zbiornik obecnie ma 112 litrów. Kilkanaście lat wcześniej, kiedy zaczynałam przygodę z akwarystyką, miałam 70-litrowy zbiornik. Niestety po latach on się rozszczelnił i zostałam przy 112-litrowym akwarium. Jeżeli miałabym polecić początkującemu akwaryście litraż, proponowałabym zacząć od niedużych zbiorniczków, takich 25 litrów 50-litrowych, w celu sprawdzenia swojej wiedzy pod względem utrzymania planowanego środowiska wodnego.
Masz Facebooka?
Tak, mam facebookowego fanpage'a, do którego Was już teraz serdecznie zapraszam. Został stworzony z myślą o Was, abyście mogli tam zamieszczać piękne zdjęcia Waszych zbiorników, pochwalić się nimi i wymieniać się informacjami na temat właśnie tych zbiorniczków.
Maple Leaf skała będzie pasować w Malawi?
Skały tego typu świetnie nadają się do akwarii Iwagumi ze względu na jej porowatą strukturę, na której uwielbiają rosnąć rośliny. Przed założeniem środowiska Malawi, jeziora Malawi, musimy wiedzieć, że jest to środowisko typowo skalne i roślinności jest tam niewiele. Jeśli chodzi o skały, poleciłabym serpentynit, wapień i otoczaki.
Cześć, czy można stosować UV w akwarium z korzeniami?
Lampy UV w akwarystyce służą do sterylizacji wody. Taka lampa usuwa wszystkie zarodniki glonów, usuwa również pasożyty, które mogą pojawić się w korzeniach niewłaściwie przygotowanych przed umieszczeniem w zbiorniku. Stosowanie takiej lampy nie powinno wpłynąć negatywnie na strukturę korzeni, a jeżeli już musimy ją stosować, stosujmy krótko, tak do 4 godzin dziennie przez tydzień. I to by było na tyle w pierwszym odcinku serii Questions and Answers. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za pytania, jakie zadaliście i oczywiście jeszcze raz proszę o Wasze kolejne pytania w komentarzach pod filmem. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za 1000 subskrypcji i mam nadzieję, że z czasem będzie Was coraz więcej, że będziecie oglądać moje materiały filmowe. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!